Witajcie, sobota. Kończymy czwarty tydzień orki mojej, bo ogólnie to tu piąty tydzień budowa trwa. Wchodzę na dach. Pokażę wam, jak to wygląda. O, tu zobaczcie. Murłata. Tu mamy krokwie i 20 cm izolacji celeteksem. Później macie płyta OSB. Tu są takie trójkąty. Obróbka już pod papę, nie? No i tu dwie warstwy papy już położyli chłopaki wczoraj. Okno żeśmy zamontowali wczoraj. Tutaj to duże. Jedno tam już jest przykryte, bo tutaj rusztowanie postawili. Będziemy się za dach brali pomału pewnie. No i tutaj rusztowanie do końca. A ja wam chcę pokazać jeszcze tak. To jest to okienko tu do łazienki, co wmontowałem. Tu jest już kolejne okienko wmontowane, widzę. No i tu będzie drugie takie samo. Obróbka tu już idzie. Pomału, nie wiem, co on to robi. Przypuszczam, że coś wykombinuje na końcu z tym. Zobaczymy, jak on to wymyśli obrobić. No. To na górze mamy tyle. Tutaj widzicie, jest tak wykończone. Tu jest jeszcze nie wykończone. Na razie sobie skończymy tutaj z dachem na górze. O, będziemy go do pionu stawiać. Taką jaskółkę robić, jak tam jest ta biała. No i tu też i wtedy się zakończy ostatnią warstwą tutaj papy. Z tego co wiem. No i tutaj na dachu właściwie to tyle z postępów prac. Pokażę wam troszkę na dole, co myśmy tu wymyślili. Są takie plasterboardy, czyli płyty kartonowo-gipsowe, które są przyklejone od razu z takim celeteksem właśnie. To jest taki dziwny styropian. O, tu mamy przykład z aluminiową folią z dwóch stron. Taki tam jest jeszcze inny.
No i tutaj zobaczcie, produkcja właśnie takiego płyty kartonogipsowej z takim właśnie, zobaczcie sobie, z celeteksem. Szef sobie przeliczył, my to kleimy na piance. Tutaj widzicie obciążniki i mamy tu tyle płyt już przygotowanych. Szef jak sobie przeliczył, 15 funtów różnicy na jednej płycie. Na jednej płycie. 15 funtów, ludzie, to jest 100 zł. No, nie całe oczywiście. 70 zł. No i tutaj jest właśnie ten Celetex postawiany pomiędzy krokwie. To jest ta pierwsza grubość. A później kolejne grubości już tych belek to już jest podniesiona. To jest właśnie ta szyba przykryta, tu już jest zamontowana. Tutaj zamontowaliśmy drzwi. I tutaj wczoraj zamontowałem drzwi i okno. No i tutaj poprzyklejałem już trochę regipsów, czyli właśnie tych płyt kartonowo-gipsowych na ten Celetex, bo tam ta ściana jest do sąsiada, więc ona może być tylko ocieplona od środka, bo tam już nie mamy miejsca do płotu. No i tu jest to jedno okienko, będzie do tej łazienki, tam jest drugie okienko do tamtej łazienki. Także sytuacja na budowie wygląda mniej więcej w ten sposób. Zobaczmy, że tam jeszcze kolega Witek działał. Aha, ja sobie tu lecę już elektrykę z zasilaniem do lamp. Też pomału w międzyczasie. Tu już zrobiłem też cały pokój w elektrykę. Widzicie, tam wystają gniazdka. Tu jeszcze muszę tylko lampy sobie pociągnąć. Tam macie gniazdka. Na tych, już jeszcze podejdę zresztą. O. Tu jest gniazdko komputerowe, to małe. Tutaj jest do telewizora, to jest na wysokości 170 od ziemi. Tu mamy jeszcze jedno gniazdko, tam są kolejne. Tutaj też, tu będzie łóżko. No i tu będzie łazienka. Tu będzie taka szafka z półkami, gdzie się łazienka kończy. Tu jest druga łazienka do tego pokoju. No i tam jest trzecia łazienka do tamtego pokoju. Tu już ją Witek skończył. Tu już jakąś skrzynkę zawiesili jedną na parterze, na pierwszym piętrze też drugą. No, to już wam ostatnio pokazywałem. Tam jest na wentylator, tutaj na lampę. Tu jest geberyt zabudowany, linia pionowa z odpływem kanalizacyjnym zabudowana, pod prysznic zabudowana, linia kanalizacyjna na piętrze.
Tutaj mamy już kable powypuszczane, czerwone to są alarmy przeciwpożarowe. Reszta co zwisają, no to już są zasilania do skrzynki z bezpiecznikami. Tutaj ścianka dalej nie zamknięta. Tu już jest druga łazienka, widzicie, tu idą rurki tędy. Postępy w tej łazience. No na razie widzę, że sobie robi jakieś półeczki, mu kazał robić. To sobie widzę, tutaj boksuje z dwóch stron, robi takie półeczki. No i do tej właśnie, co tam jest zaboksowane, to tam macie właśnie prysznic, odpływ. No i tu idzie kolejna linia, to jest ta linia właśnie kanalizacyjna na dół. Tu będzie kolejna łazienka, więc prace do niej tam już jest do tego pokoju. Tu jest kolejna łazienka do tego pokoju, ale tutaj prace na razie nie ruszyły właściwie. No i to tyle, co wam chciałem pokazać. Zbliża się krótki weekend, jak ja to mówię. Dzisiaj robię do wieczora, jutro odpocznę i od poniedziałku atakujemy od nowa. Także to chyba tyle, co wam chciałem pokazać. Tutaj mamy główne zasilanie wody. Na razie wpięliśmy się tak pod stary system gdzieś tu w ścianie. Na szybkiego. No i pomału, oj przepraszam, przysłoniłem. I pomału się tu przesuwamy z robotą do przodu. Cylinder ma niedługo przyjechać, zbiornik na wodę. Pompa ciepła, falowniki. O, falowniki tu zobaczcie, jeszcze wam pokażę, bo tu falownik pod panele fotowoltaiczne, czyli inwerter oraz baterie będą gdzieś tutaj w tym narożniku. I tam już podciągałem trochę tych kabli przeróżnych. I tu będzie to wszystko też pewnie jakaś dobudówka jeszcze powstanie. Tylko już bez fundamentów, miękka po prostu. Dobra, moi drodzy, trzymajcie się. Za parę dni będę miał trochę więcej wolnego. Popatrzę tam na komentarze, co piszecie. Jeszcze wam pokażę może teraz, a to drugi film zrobimy. Materiał, jak tutaj mamy.